W osiedlowym spożywczaku spotykam, w cudzysłowie, patriotę. Ja wiem, że piszę o tym raz po raz, ale nie mogę po prostu z tym ich powstaniem warszawskim na tych bawełnianych czarnych bluzach, na tej chińszczyźnie z chodnika. Więc samobójczo wprawdzie, ale postanawiam zrobić patriocie mały powstańczy teścik. Niewinny kwiz oparty na kilku faktach. Patriota jest z dziewczyną. Razem mają mniej więcej tyle lat co ja, więc myślę sobie, może mnie nie pobije. Powstaniec i jego urocza sanitariuszka nie będzie musiała udzielać mi pomocy, ran moich opatrywać nie będzie zmuszona. Zatem na wysokości stoiska z warzywami zbliżam się do powstańca i pytam, czy wie, kiedy powstanie upadło, czy zna datę. Dla ułatwienia podpowiadam, że było to jesienią. Patriota przez chwilę zdaje się szukać w głowie odpowiedzi, po chwili jednak doznaje olśnienia. Tak, chciał mnie nabrać, myśli sobie. Jakże to upadło? Wcale nie upadło. Wybuchło i trwało. Tyle wie na pewno, lecz milczy. Więc pytam, czy potrafi wymienić chociaż jedno nazwisko z powstańczego dowództwa. Potrafi. Patrzy mi prosto w oczy i mówi, że Anders. Serio tak mówi, chociaż przez chwilę mam wrażenie, że teraz to on sobie ze mnie zakpił. Ale jest tego Andersa pewny jak ja daty urodzin własnego syna, więc Anders na białym koniu z dopiętymi husarskimi skrzydłami naciera na niemieckie tanki samym środem Alei Jerozolimskich. Kiedy przymierzam się do trzeciego trafienia, tego, które ostatecznie pogrążyć ma powstańca przy cytrynach i pomarańczach, urządzić ma mu przebicie do śródmieścia, odzywa się sanitariuszka, która mówi: weź mu Tomek no przypier... w końcu poje...